Halo, dzień dobry, w środowy poranek o 5:10. Ja właśnie ruszyłem z parkingu i jadę na rozładunek na ten 43 kod. Jeszcze 194 km. Oj, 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 oj. Paparapa, nic nie jedzie, nic nie jedzie. Jedziemy teraz my. Stałem sobie na <clears throat> tym swoim parkingu na Rogowcu. Ale no niestety wczoraj, kurde, przedupiłem troszeczkę czas pracy. O 10 minut. No. Kurde, na Kamińsku się trochę przykorkowało, no i lipa. Lipa, lipa, lipa. <clears throat> No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No przecież nie stanę na środku drogi i nie będę kręcił pauzy, musiałem gdzieś dojechać. Dobra, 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 dobra. <clears throat> Nie ma pasów, to nie ma ostrzegania o opuszczeniu pasa. Przepraszam, pasa ruchu. <clears throat> Wypitolił głupoty. Tak więc, moi drodzy, jedziemy dalej. Ładny dzionek się zapowiada. 13 stopni w tej chwili jest. Miałem ruszać po czwartej, ale mówię, kurde, nie chce mi się tam. I tak, no 193 km. No tutaj pokazuje, że będę gdzieś tam w okolicach godziny 8 rano. No to jakbym o czwartej ruszył, no to o 7 bym był. Po kiego grzyba być tak o 7, jak to tam hurtownia, to pewnie albo od 7, albo od 8 działa, no. Więc na spokojnie sobie pojadę na godzinę 7, na 8. Zdejmę to, akurat będzie coś tam dalej dana robota, więc będziemy mogli sobie <clears throat> działać. No i moi drodzy, już wjeżdżam na firmę NKT. Dobra, NKT, okej. Dobra, pakujemy tu. Pod szlaban. NKT, pod szlaban. Gajowa 3. Wjeżdżamy.
Wjeżdżamy na wagę. Dobra, idę z dokumentami. I już jadę na miejsce rozładunku. Dowiedziałem się co i jak. I zmierzam na miejsce rozładunku. <clears throat> A widzicie, to nie żadna kurde hurtownia czy coś, tylko firma produkująca kable. Jest i z KGHM-u, kurde, miedziucha, widzę. <laughs> A tam siano. Stryk, stop, jest. Jedziemy dalej. No dobra, no to ja zawracam, ustawiam się i rozładowywujemy. I moi drodzy, szybko, sprawnie i na temat. <clears throat> Rozładowane. Nawet 30 nawet nie wyskoczyła. Przy rozładunku, momentalnie. I takie firmy lubię. <clears throat> Ojej. Jadę gdzieś teraz na jakiś tam parking ustawić się. Bo na tą chwilę jeszcze nic tam dziewczyny mi nie dosłały. Napisałem im, że już tam jestem na miejscu. Czekam na rozładunek, że już rozładowany. Myślę, że za chwilę, za niedługą chwilę mi przyślą jakiś adres załadunku. No stąd to nie mam, nie wiem. Jest parę opcji. Jakby krzywo. Ale jeszcze bardziej. Jest parę opcji. Zobaczymy, którą tam doślą i którą wybiorą.
Na razie jadę na parking. Dobra. Zamelduję, jak będę wiedział, co dalej z robotą. I moi drodzy, już jadę dalej. Minąłem już delikatnie rzecz biorąc.
Zagłębie Śląskie.
O, jak ładnie zaparkował w rowie. Po drugiej stronie ładnie był zaparkowany w rowie. Mądziak. Jadę do Turowa na Wosanę. Z powrotem, no. Ciekawe, ile tym razem odpierdaszę. Na Stargard. Na Stargard Szczeciński. Później pewnie na wozy. No dzisiaj środa, jutro czwartek. No, to pewnie, znając życie, to na pewno tak będzie. No ale pędzę, pędzę, pędzę. Jeszcze 6 dyszek zostało. Lecimy. No i już chłopaki mnie ładują, już stoję pod rampą, trochę chwilę poczekałem, ale już ładują. Dzisiaj nie wiem, ile tam ujadę. Na pewno 4,5. Tak, o 15, o 14:30 jakbym wyjechał, no to by mi zostało. Zostałoby mi 4,5 godziny. No chyba że tam no się znowu 15 zaczniemy. No dobra, zobaczymy jeszcze, jak to będzie się rozgrywać, jak to będzie wyglądać. O której to wyjadę. Dobra. Zamelduję się później. Halo, halo. Witam. <laughs> Załadowany już jestem. Próbuję się teraz przebijać gierkóweczką remontowaną. Przed Mykanowem już jestem. Jadę. No dzisiaj tam jeszcze tam 3, zostało 3,54 do ujechania. No i na tym zakończymy dzisiejszy dzień. Ale kurde, tu coś idzie mi bardzo kiepskawo, jak krew z nosa. Już zaczęło się. Do świateł w Mykanowie. Nie wiem, jak tam dalej będzie. Przed Kamińskiem. Ale zobaczymy. No jest trochę co robić, no bo 530 kilometrów jeszcze zostało. Dostawa jest bez awizacji, no. Zobaczymy. Na spokojnie pojedziemy. Będzie dobrze.
Dzień dobry, dzień dobry. W czwartek o poranku 6:05. Ja już można powiedzieć, że godzinę czasu ponad, godzinę 5 jadę sobie. Jeszcze zostało 193 km do celu, do Lidla, więc <clears throat> pędzimy. Kolejny fajny dzień się zapowiada, nawet jednej chmurki na niebie nie mam. 15 stopni, fajny poranek. <clears throat> Lecimy o Szczecin 219, no gdzieś takoś. Do Stargardu będzie trochę bliżej, tak jak mówiłem, 290, 192. Jeszcze parę tygodni i to wszystko zielone tu na polach zacznie normalnie być złote. Dojrzeje i będzie można to kosić. <clears throat> Dzisiejszy dzień pewnie jest już w środowym odcinku, a raczej na pewno. Bo jak wiecie albo nie wiecie, ten kto nie wie, no postanowiłem wstawiać 2 razy w tygodniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie pierwszy tydzień <laughs> poleciał. Więc leci to. Lecimy z tym tematem, zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Myślę, że będzie ok. No bo i tak montuję ten film na koniec tygodnia. No to go, cóż mi tam szkodzi podzielić go na dwie części. Ciekawe, co też będę dzisiaj dalej robił. No bo raptem jest już czwartek, gdzieś na godzinę 9, tam gdzieś koło godziny 9:30 będę na miejscu, na Lidlu. No zanim się tam rozładuję, zanim mi wezmą, zanim się rozładuję, no ciekawe. Ciekaw jestem, co oni tam wymyślą. Z takiego doświadczenia wiem i z czasów poprzednich, że no były przeważnie to Police, no ale na razie taki delikatny przestój jest nawozowy. Chociaż na Police no nie bardzo chciałem jechać, bo tam kurde no i tak się schodzi, i tak się schodzi. Nie dość, że dojazd przez Szczecin to jest raz. Dwa, no to nawet jeśli tam momentalnie wjadę, raz się tylko udało, że no cała operacja trwała 1,5 godziny łącznie z wjazdami, chyba nawet niecałe.
Z wjazdami, ładowaniem i wyjazdem, tak? No to raz, a przeważnie to jest tam wyrwane z życiorysu, kurde, ze 2, 2,5 godziny. No dobra, teraz mi się trafiła ta Astra. Gościu wypłoszony. Jechał tak bardzo czujnie. Ciekawe jak teraz będzie jechał. Więc jedziemy. No i moi drodzy, jak słyszycie, <coughs> pager dzwoni. Ja zdążyłem dojechać do Lidla, zarejestrować się. Mówię, kurczę, sobie opierdzielę miseczkę płatków. Jem sobie w najlepsze, a tu dzwoni. Momentalnie. Kurde, nawet wiecie co? 12 minut. 12 minut stałem na parkingu tylko. I już wjeżdżam. <clears throat> Cieszy to bardzo. Zaraz dam dziewczynom znać, że wjeżdżam już na rozładunek. Niech myślą i kombinują, co by tu dalej i gdzie by tu dalej. O kurde. Zwiało mnie. Dobra, podjeżdżamy. Dzięki. Dobra. Teraz pod biuro. Dowiedzieć się rampę. No i można jechać. Się zdejmować. Pewnie tu gdzieś będą od 90 do setki. Jak zawsze.
I moi drodzy, rozładowany. Momentalnie, rachu ciachu, godzinka minęła, policzone. Jadę z powrotem pod biuro. Odbieram dokumenty. I spitalam na parking, bo nie mam dalej nic. Ale zaraz tu napiszę jeszcze raz, że już idę po dokumenty. I ruszyłem w końcu. No prawie 2 godzinki na parkingu. Troszeczkę drzymka łapnąłem. Przydało się. No i pędzę, pędzę na załadunek. No jest troszeczkę, bo 84 km podjazdu. Strzelce Krajeńskie. Tam będę ładował. Towar do Łodzi. Fajnie. Piątek, piąteczek blisko domu. To pasuje. No i pędzimy. Prima Frio! Jadzie! Portugal, Espaniol! Lidlowy dostawca owoców z Hiszpanii, z Portugalii. I już pędzę do tej Łodzi załadowany. Z marszu poszło, od razu wjechałem, pach, otwierać. Kurde. Wstępne rolki, kurna, w tym samochodzie trzeszczą. Jezus kochany. Momentalnie załadowane od razu, pach, pach. I pędzę. 15:39, dzisiaj tam nie będę szalał. Jadę do 18 tylko. Zatrzymuję się, staję. Fajrant do jutra. Nie ma sensu jechać jakoś <clears throat> bardziej, no bo no nie ma sensu. Zaraz będę dzwonił tam na tą budowę, bo to na budowę jest od 8 do 16 niby rozładunek. 390 km całej trasy. Więc gdzieś pewnie na autostradzie A2 będę pauzował.
Teraz zabrałem kierunek Łódź, Gorzów Wielkopolski, później trójką, 24 do Pniew, z Pniewna Poznań i autostradą do Łodzi. Dzień dobry, dzień dobry, w piątek, piąteczek, piątunio. <clears throat> Ja startuję, 5:05. Startuję z bardzo kiepskiego miejsca do spania. No, na zatoczce przy drodze, przy 24 stałem, tak, tylko tutaj dojechałem. Kurde, Gorzów, przez Gorzów troszeczkę się <clears throat> zeszło. Przez Gorzów się trochę zeszło, później kurde, a to jeden ciągnik, drugi ciągnik, no i nawet do Pniew nie dojechałem. A ja kurna myślałem, że będę na 92 gdzieś tam <coughs> za Poznaniem sobie pauzował. No tak, aha. A poza tym to i czas pracy mi się skończył, kurde, zostało mi tam 25 minut do końca, więc <clears throat> mówię, nie będę jechał, bo później tam Pniewy, tam, no nie, no niby tam było około 92, jest tam ten PP, ale już była późna godzina, mówię, może nie będzie miejsca i będzie dupa, znowu będzie 15 godzin, pójdzie się pierdasić, chociaż no w sumie no to tam bez różnicy, ale. <clears throat> Nie no, jest różnica, bo no dzisiaj jeszcze w razie W mam, tak? Ale chciałem 11 godzin sobie rąbnąć <clears throat> pauzy, bo tylko same dziewiątki, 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 ta poniedziałkowa to tak samo pod tym Turowem, pod tym zakładem też część stania, gadania, pierdzielenia o Chopinie i później takie spanie. I już, moi drodzy, jestem w Łodzi. Jeszcze zostało niby 4 kilometry tam do tej budowy. Dzwoniłem już do tego Holendra. Są na miejscu, można śmiało podjeżdżać, czekają. Mam nadzieję, że bez problemu znajdę tą budowę, <clears throat> odpowiednią halę. Nie będę się tam kręcił po tych budowach, bo tam podobno kilka hal jest. Ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Zaraz po lewej będzie chyba ten Indesit? Indesit chyba to jest po lewej.
Nie wiem, już nie pamiętam, co to jest, ale... No i jak widzicie, no takie rury przywiozłem na magazyny DPD. <clears throat> Czesi zrzucają, Holendrzy budują. Tu chłopaki działają. O, to też co przywiozłem, pierdółki. Lekkie to wszystko było. Rzucam. No na razie nie mam nic, żadnej roboty dalej. Dziewczyny kazały się rozładować, stanąć gdzieś tam na boku, poczekać chwilę. Coś tam się rodzi, coś tam się tworzy. Mam nadzieję, że długo nie będę czekał. No dobra, jak coś będę wiedział, co i jak dalej, zamelduję. No i moi drodzy, już dojeżdżam do załadunku. Kurde, bardzo szybko to było, bo to było tam raptem 3 km od miejsca, w którym się zdejmowałem. Będę ładował chipsy do Krakowa na poniedziałek do Biedronki nad godzinę 12, więc bardzo na spokojnie. Więc bardzo na spokojnie. Dobra, teraz muszę tu gdzieś to znaleźć, dziadostwo. 7P, 7P. I moi mili, załadowałem. Nawet sprawnie to poszło samoładowaniem, no bo oczekiwanie, no to troszeczkę tam odbebniłem, bo jest 14. A ja zaraz będę tu zjeżdżał na 7.2 na Brzeziny. No ale dobra, grunt, że już jadę do domu. Piątek, piąteczek, piątunio. Jeszcze coś tam się w domu ogarnie. Trawę dzisiaj skoszę. O, taki jest mój dzisiejszy plan. Będę kosił trawę. Ale to temperatura musi troszeczkę zejść. Jeszcze tam troszeczkę muszę poczekać, tak może o 17, 18 sobie zacznę kosić, bo jest zbyt gorąco. I co? No i co? No z tego miejsca i w tym oto momencie, że to piątek, że wracam do domu, żegnam się z wami w tym tygodniu.
Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Jak oglądacie już, zostawcie tego lajka, bo to wiecie, tam już nie o same wyświetlenia chodzi, tylko właśnie o te łapki, komentarze, że coś tam się dzieje. Dzięki temu ten film będzie troszeczkę, jeśli będzie im więcej lajków, im więcej komentarzy, tym ten film będzie przez tam algorytmy YouTube'owe wyrzucany wyżej, żeby zdobywać kolejnych widzów. To będzie bardzo mi pomocne, przydatne. A was to nic nie kosztuje, więc zachęcam do lajkowania jeszcze raz, komentowania. Jak to może i ma chęć, niech udostępnia. I cóż no, znowu będą filmy ten tydzień podzielone na dwa. W niedzielę wpadnie pierwsza część. Wpadła, bo już to będzie akurat zakończenie będzie w środowej części. Tak. <laughs> No i cóż no, do zobaczenia w kolejnej trasie. Najlepszego. A, nie powiedziałem gdzie jadę. Na Biedronkę do Krakowa. Załadowałem te chrupki, chipsy, monsterki i na 12 do Krakowa, więc gdzieś tam o 8 sobie będę wyjeżdżał z bazy. No to jeszcze raz. Najlepszego, miłego weekendu życzę i do następnego spotkania w kolejnym odcinku na trasie.